Hejka, i teraz ja wam pokażę, co dostałam na Dzień Kobiet. Więc tak, dostałam taką czekoladę białą i ona, kurde, jest z takimi, jak widzicie tutaj, e, bolbel, tutaj są bąbelki, po prostu o tutaj. Dalej ym, taki batonik. To wygląda jak batonik, ale nie jestem pewna. No wygląda jak batonik, ale mogą też być takie w sensie małe czekoladki. I no. Dostałam jeszcze takie gumy do żucia na szybkie dni, kiedy się kurde y, spieszysz, co nie? I na przykład nie zdążysz no po prostu umyć zębów, to nie jesteś już spóźniony, spóźniona. I tak to akurat wyszło, plus jeszcze dostałam pieniądze, ale nie będę się chwaliła, ym, ile dostałam i też nie będę pokazywać, no kurde, no tak nie bardzo, no. Z tym, ile po prostu dostałam pieniędzy, no. I to było na tyle, tak jak widzicie, jest mm, środa, nie, nie środa, dzisiaj jest, nie, dzisiaj jest wtorek. Kurde, ale mi się już dni mieszają i myślałam, że dzisiaj jest środa, ale dzisiaj nie, środa, nie, nie, nie. No dobra, i to było na tyle, więc pa.